Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie strzelce. Horoskop na luty 2026 roku. Zobaczmy, cóż ciekawego przydarzy się strzelcom w tym właśnie miesiącu. I niespodzianka od losu jakaś dla Was tu, szansa, coś, czego zupełnie nie planujecie. To może być tak po prostu wow, to samo się trafiło, tak? Samo się trafiło. To coś, co się samo trafiło, bardzo fajnie może Was uwolnić od pewnych problemów. Zresztą tu jest pokazane zakończenie problemów finansowych, na przykład jeśli ktoś ma. No jest i kropelka dziegciu, bo jest piątka kielichów. Żal za tym, co było, żal za kimś, kto odszedł, odjechał. A może były i tak, że strzelce w jakiś romans się uwikłały i ten romans w lutym się zakończy i będzie żal, tak, za tym, co było. Zatem co do Was, drogie strzelce, idzie w tym miesiącu? W Waszych domach. Praca i uczucia. Dobrze, to ja zacznę tym razem od początku. Ósemka kielichów, słuchajcie, to jest taki, możecie się zastanawiać, powiem tak, powrót do domu. Ale teraz jak można rozpatrzeć taką energię powrót do domu, tak? No, można rozpatrzeć tak, ktoś wyjechał gdzieś tam i teraz chce wracać do domu. Tak? Czyli mamy odległość geograficzną. Ktoś nie wiem, pracuje, ale już nie chce pracować. I mówi, dobra, ja już wracam do domu.
Będę to robić w domu albo z domu. Te zajęcia, bo jest jednak rycerz denarów, więc tu jeśli mówimy o sprawach finansowych związanych z pracą albo kontynuowaniem jakiegoś przedsięwzięcia, <coughs> to to możecie robić z domu albo w domu. <coughs> No w ogóle idzie energia jakiejś propozycji, którą no, albo wy odrzucicie, albo jeżeli wy będziecie osobą proponującą, to ktoś odrzuci. Jakiś strzelec, no w ogóle dużo u strzelca będzie się mówić na temat spraw domowych, albo jakichś przeprowadzek, albo kontynuuje się rozmowę na temat przeprowadzki, a ktoś mówi nie, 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 jeszcze nie teraz. Ktoś zachęca do powrotu do domu kogoś, a ta osoba nie chce. Czyli mamy tu takie, albo to wy mówicie, dobrze, wracam do domu, albo ktoś was zachęca, a mówicie, nie, nie, ja jeszcze chwilę poczekam, albo ktoś zachęca, no przeprowadźmy się, albo a wy, no jeszcze nie, albo na przykład kupmy dom, a ktoś mówi, nie, nie, jeszcze muszę popracować, to kupimy większy. O tego typu rzeczy mi się tutaj pokazują. Także jest jakaś propozycja, a ktoś komuś odmawia, bo mówi, że nie, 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 jeszcze kontynuujmy to coś i dopiero za jakiś czas uzyskamy to takie nasze miejsce na ziemi. O, czy miejsce na ziemi, czy no, może związek, tak, relacja. Ustabilizujemy naszą relację albo weźmiemy ślub, ale jeszcze nie teraz, tak? Natomiast tak, no miejsce, w którym żyjecie. Słuchajcie, no wszystko jest ładnie, pięknie. No gdyby ta piątka buław tutaj się nie pojawiła, bo tu jest jakaś walka, jest fajnie, jest paź kielichów, jest dwójka kielichów, więc w ogóle w domu to sobie z dzióbków spijacie, prawda? Ustalacie, mówicie miłe rzeczy, no i wszystko fajnie. Ale skąd u licha ta piątka buław? A to jest starcie, czyli w tej takiej sielance nagle następuje tak od słowa do słowa starcie na argumenty. No bo właśnie, no jedna osoba mówi, no to się już przeprowadźmy, a druga osoba mówi, nie, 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 jeszcze trzeba poczekać. Czyli jest sielanka, fajne rozmowy, jesteście sobie tu, gdzie jesteście, tak? A tu jest jakaś element walki pokazany.
No to dobrze może byłoby tego uniknąć. Jakoś wyjść do tej drugiej osoby z propozycją i wtedy unikacie tej piątki buław, tak? Pójść na jakiś kompromis. Nie podoba mi się wasza praca, dlatego że tak, albo tu jest praca na czarno, totalnie, i nic się w tej kwestii nie zmienia, a wy nie chcecie już pracować na czarno. No dobrze, ale załóżmy, że chcecie pracować na czarno, ale chcecie więcej pieniędzy, a troszkę się boicie o to poprosić. A jeśli tego sami nie zrobicie, to nikt za was tego nie zrobi. Jeszcze co? Jeżeli chcecie awansować w pracy, to się może okazać, że awans dostanie kto inny, kto ma lepsze wykształcenie od was, albo bardziej umie robić to, co aktualnie robicie. Natomiast no te uczucia, ten związek. <clears throat> Nie wiem, może się pokłócicie o jakiś wyjazd, bo cały czas, zobaczcie, idzie tutaj motyw, energia, czwórka buław. No, ewidentnie ktoś szuka swojego miejsca na ziemi, tak? Dom. No jest miło, sielankowo, ale brak jest propozycji i następuje konflikt. No i te uczucia. Ktoś jest cesarzem, a ta druga osoba musi się dostosować. I znowu mamy ósemka buław, trójka buław. Znowu mamy element jakiś ruch. Ja nie wiem, czy wy się będziecie przeprowadzać, czy ktoś do was się wprowadzi, albo ktoś od was wyprowadzi. Ale jest coś takiego, że ktoś chce tym wszystkim zarządzać. I to bardzo tak konkretnie, nie? W tych waszych uczuciach. Więc jedna osoba zarządza, wyjeżdżamy, tak? Ja daję polecenie, wyjeżdżamy. Albo ja daję polecenie, w naszym związku posuwamy się dalej o krok i nie wiem, robimy wesele, ale zapraszamy nie 10 osób, a 150. Bo ja tak chcę, ja tak decyduję. I tu te sprawy domowe z tymi sprawami uczuciowymi mi się łączą, ale właśnie w takiej kwestii, że ktoś chce decydować o wszystkim. No po prostu rządca jeden jedyny, nie? I to może powodować w Was, drogie strzelce, taki bunt, prawda? Ale tu może być, no przecież ja dobrze chcę, no bo ja chcę tam ruszyć się z miejsca, wyjechać albo coś zrobić takiego okazałego.
No tylko ty się musisz dostosować, bo ja tak chcę. A strzelec mówi, no ale ja nie do końca też chcę mieć w tym wszystkim coś do powiedzenia. I tutaj ta piątka buław tak by troszkę tego dziegciu w ten sielankowy wizerunek waszych spraw domowo-emocjonalnych wrzuca. Ale to tylko odrobina dziegciu. Ogólnie miesiąc naprawdę myślę, że jeden z lepszych w roku. Trzeba się jakoś dogadać, krótko mówiąc. I im bardziej pójdziecie może na kompromis, czy będziecie skłonne do negocjacji, tym to się bardziej tak na spokojnie komuś wytłumaczyć, że weź ty mi tutaj nie rządź, no bo ja też mam coś do powiedzenia, tak? W sprawie, no być może tej okazji, nie? Która się trafia. Trafiło się, więc nie tylko ty spijasz śmietankę tej okazji, ale również pozwól i mi. To tyle. Dziękuję bardzo.